Chciałbym, żebyśmy walczyli do końca skutecznie, przede wszystkim o wejście do tej górnej ósemki, bo to daje dużo więcej możliwości na ogrywanie innych zawodników, też na budowanie zespołu na przyszły sezon, a przede wszystkim daje pewność siebie, że jeśli w tej Ekstraklasie i w przyszłym sezonie też się będzie grało. Druga ósemka to wieczne nerwy. Nie grałem jeszcze jako trener w drugiej ósemce. Dwa razy udało mi się awansować z Pogonią do tej górnej ósemki i ta ósemka była w pierwszym roku mojej pracy na czas na promocję dla młodych zawodników. Wielu się wypromowało, kilku odeszło za granicę. A tutaj w Niecieczy chciałbym bardzo, żeby, żeby był spokój na koniec sezonu, żeby nie było takiej nerwówki jak w ostatnim sezonie, a żeby był spokój, to musimy być w ósemce. Oczywiście początek mamy bardzo trudny, bo nikt z zespołów nie ma tak trudnego początku jak my. Gramy z trzema pretendentami do Mistrzostwa Polski. Lech, Lechia i Legia. No, każdy z każdym musi zagrać, ale mamy przewagę dzisiaj nad strefą goniącą nas, ale po tych trzech meczach musimy tą przewagę utrzymać, a o to na pewno będzie bardzo trudno punkty zdobyć w Poznaniu, w Warszawie czy w meczu u siebie z Lechią na pewno będzie bardzo ciężko, ale pokazaliśmy rok temu, że przy odrobinie szczęścia, przy olbrzymim poświęceniu jesteśmy w stanie zdobywać te punkty.